Też nie mogę powiedzieć, że do wszystkiego sam doszedłem, bo na pewno tak nie było, bo mi po drodze sporo, mnóstwo ludzi pomagało i pamiętam, nawet jak wyjeżdżałem z Jedlicza, mama pewnie pamięta, jak miałem, walczyłem o świadectwo z paskiem, zależało mi, żeby mieć czerwony pasek w ósmej klasie, i, a na koniec roku z matematyki wychodziła mi trójka. A gdy trójkę miałeś mieć na świadectwie, to cię eliminuje z paska. I ja chodziłem do tej pani, to była pani Czech, nie wiem, czy ktoś pamięta tutaj z klasy, uczyła taka pani Czech. On nie za bardzo mnie lubiła, ale na koniec powiedziała, chodź jeszcze raz odpowiesz. Ja odpowiedziałem, a ona, masz tą czwórkę, jedź do tego Płocka. <laughs> Także to takie miłe wspomnienie też. To pokazuje, że nawet przez pryzmat nauczycieli, których w szkole miałem w Jedliczu, też jakąś cegiełkę yy, mi dali takie, takie wychowanie, tak? Czy pan właśnie Roman Kopek, czy tutaj pan Florczak, czy pani Nakonieczna, czy pani Mastykowa, która wiadomo jaka była, ale jaka była, taka była, ale bardzo miło się ją później wspomina i wielu innych nauczycieli, później też moich trenerów w klubie Nafta Jedlicza, bo o nich, o nich też nie zapomniałem, o Staniszu, o panu Chmockach, którzy na początku właśnie mojej kariery też mi pomagali i, i też ich wymieniam w książce, bo to jest taki początek, od którego zaczynałem, ja o, o tym nigdy nie zapomnę.
Proszę Państwa, no historia zatoczyła pewne koło, bo Sławek kiedyś tak bardzo chciał wyjechać z Jedlicza, a teraz z tak dużą przyjemnością do tego Jedlicza powraca.
Wracam, wracam, to jest trzydziesta siódma Wigilia w moim życiu i urodziny będzie, także dbamy o tradycję.
No, tra tradycja godna uszanowania, muszę powiedzieć, zwłaszcza że nieraz na tą Wigilię przybywałeś z daleka do Jedlicza, no ale zawsze byłeś.
Dokładnie.
Yy, Sławek, a propos Jedlicza jeszcze, powiedz, czy z Jedlicza, ty udowodniłeś, że jest to możliwe, ale czy z Jedlicza jest dalej do tak zwanej kariery niż z Warszawy, Poznania czy, czy, czy Krakowa?
Kilometrowo tylko, ale w chęciach i w głowach tych pewnie młodych sportowców nie jest aż tak daleko, bo okej, teraz troszkę więcej możliwości, więcej trenerów rozwiniętych, większa wiedza tych trenerów nawet na szczeblu tutaj gminnym, jedlickim, to jednak i trenerzy się kształcą i przekazują wiedzę tym nowym y, swoim adeptom i tak dalej. Natomiast pomaga też internet, pomaga też szepnięcie słowa, jeden trener drugo, drugiemu trenerowi i trzeciemu i tak dalej, jest więcej akademii, ale jak jesteś odważny i wiesz, co chcesz w życiu, do czego dojść, to mi się wydaje, że przed każdym droga jest otwarta bardziej niż jemu się wydaje.
No warto by młodzi zapamiętali, zresztą jak widziałeś wśród laureatów y, dzisiejszych nagród burmistrza w dziedzinie sportu jest bardzo dużo młodzieży, żeby nie powiedzieć, że jeszcze może dzieciaków, choć oni by nie chcieli być tak nazwani, a już z osiągnięciami, już z sukcesami, choć pochodzą z Jedlicza czy z gminy Jedlicze.
Dużo siatkówki dzisiaj, także trzymam kciuki, sport zespołowy dobrze, szybko się rozwija, ale też jedna piłkarka, właśnie przekazałem, przekazałem tutaj inspirację, że pi-, piłka kobieca w Polsce się szybko rozwija, coraz więcej się w inwestuje, coraz więcej klubów sportowych w całej Polsce, więc no, cel do zrealizowania jak najbardziej realny.
Sławek, wróćmy do Ciebie. Twoja kariera, nie powiem, że dobiega końca, bo masz dopiero tyle samo lat, co Luka Modric, a jest on w podstawowym składzie Realu Madryt. Wczoraj wspaniały mecz rozegrał i pokonał Brazylię. Yy, ale powiedz mi, czy uważasz, że najlepsze jeszcze przed tobą, czy być może twoim życiowym, sportowym sukcesem będzie awans, awans z Wieczystą do Ekstraklasy, czy ten szczyt masz już za sobą? A jeśli tak, to który okres uważasz za najważniejszy czy najwy-, najwybitniejszy w swojej karierze?
Nie no, jeszcze rok się ogram i wyjeżdżam za granicę znowu, także. <laughs> A później traf-, transfer jeszcze do Nafty, w koszulce Nafty, liczę w seniorach, kilka meczów w Nafcie i dopiero kończę. Ale to już bez kontraktu, bez żadnych zobowiązań, tylko dlatego, że chcę zagrać w seniorach, jeśli będę oczywiście zdrowy. Natomiast najlepszy okres bezprecedensowo jest okres Lecha Poznań, Mistrzostwo Polski, gra w europejskich pucharach, finał Pucharu Polski, gdzie zdobyłem bramkę, dałem medal, złoty medal trenerowi Smudzie i puchar, którego nie miał i Lech od tamtej pory jeszcze nie zdobył Pucharu Polski, to był dwa tysiące dziewiąty rok i później to zaowocowało transferem właśnie do Bundesligi, do wyjazdu do Niemiec, a tam już piłka jest no taka, że grasz jeden mecz dobrze, drugi dobrze, trzeci dobrze, trzeci lekko średnio, czwarty troszkę gorzej i piąty siadasz na ławie i gra Niemiec. I znowu czekasz pięć kolejek, bo ten jeden mecz słabiej zagrałeś i znowu trzeba na treningach się, nie wiem, wypruć z żył, wszystko zrobić, pokazać temu Niemcowi, że ty zasługujesz na miejsce i znowu ta sama historia. Grasz, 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 jedno małe potknięcie, to już wiesz, że kilka osób czeka na twoje miejsce, żeby grać.
No słuchaj, wymieniłeś y, okres, który uważasz za najświetniejszy w swojej karierze, ale jak wiadomo, y, kariera, zresztą nie tylko twoja, składa się zarówno z wzlotów, jak i upadków. Gdybyś tak miał wskazać jakiś największy dołek w swojej karierze, to, to o czym byś powiedział?
No mogą to być kontuzje na przykład. Nie?
Nie, nie, to jest y, pominięcie przy Mistrzostwach Europy dwa tysiące dwunastym w Polsce, gdzie chciałem bardzo grać i miałem szansę grać w pierwszym składzie. A w zasadzie byłem pewny, że będę grał u trenera Smudy i ze Smudą, którym w tej książce się od miłości do nienawiści, od ojca do wroga. On sam tutaj twierdzi i mówi takie słowo, że na tamten moment Sławka dobrze zrobiłem, że nie powołałem i teraz też bym to samo zrobił. Po czym ja odpowiadam, że w tamtym momencie ja bym mu ręki nie podał, bo byłem tak na niego zły i w ogóle za to, że się nie spotkał ze mną i tak dalej, nie porozmawiał, nie dał mi szansy wyjaśnić, to później został moim trenerem. Znowu do miłości, do miłości, do wyjaśnienia wszystkiego, do realizowania wspólnego celu. Ale to jest taki moment, gdzie szybko go w tej książce rozpisałem jeden temat o tym, co się wydarzyło i później już o tym nie mówię.
A gdybyś tak mógł, no bardzo proszę, oklaski, ja, y, wracając do tej y, historii, no to y, pominięcia cię w składzie na Euro rozgrywane w Polsce, to wszystko miało związek z taką historią w Krakowie. Kojarzysz, nie?
W Krakowie?
Tak. Po meczu z Australią.
A to nie, to, to inna, to inna.
A to inna sprawa.
To jednak była też druga jakaś. Później też i trzecia, i czwarta. A to pokazuje, wiesz, normalność. Ludziom też to się zdarza.
Gdybyś tak...
Tylko, tylko Robert Lewandowski ma wizerunek, wiesz, nie, nie zamazany.
Sławek, gdybyś tak mógł jeszcze raz przejść y, swoją drogę życiową, czy cokolwiek byś zmienił? W jakimś momencie postąpiłbyś inaczej?
No, wcześniej bym na pewno zmienił klub z Płocka, gdzie za długo byłem. Byłem dziewięć lat w Płocku, pięć lat w pierwszej drużynie i to wiem, że trochę za długo jest, że im szybciej jednak się zmieni otoczenie, bo później gdzieś utknąłem w tym towarzystwie takim, gdzie więcej, mniej trenowania, a więcej o, zabawy, że tak powiem. I niezbyt to dobre było, więc ta zmiana do Poznania, ona była późna i dobra, ale trochę za późna, więc takie trzy cztery lata w klubie maksymalnie to chyba jest idealny czas. Ale czy bym coś więcej zmienił? No nie, no, te historie, co się wydarzyły, to się wydarzyły. To, co przeżyłem, wszystkie te stadiony, które opowiedziałem, wszystkie te mundiale, wszystkich piłkarzy, których na, na drodze poznałem i tak dalej. No, Doszłem do tego, że mogę z nimi dalej funkcjonować, spotykać się. Teraz kończę nowy zawód, że tak powiem, bo skończyłem kurs trenerski. Co prawda nie jeszcze egzaminem, bo będzie w styczniu egzamin i praca dyplomowa, ale cały rok ukończony. I oczywiście wiecie, co na stażu, na kursie trenerskim uczą? Grajcie na jakość, na utrzymanie się przy piłce, na e, ścieżkę rozwoju piłkarza i nie grajcie na wynik. Po czym trener narodowy mówi, my nie gramy na styl, tylko na wynik. Więc nie wiem, co jest to. Tu nas uczą tego, a trener narodowy mówi, gramy na wynik. Więc dziwne to trochę jest.
Słuchaj, no twoja kariera no, jest kwitnie w pełni, że tak powiem, ale no zapewne zastanawiałeś się, co chciałbyś robić po zakończeniu tej czynnej przygody ze sportem. Mógłbyś nam zdradzić, czym chciałbyś być, jak przestaniesz grać?
Na pewno przy piłce i pewnie zostanę w Krakowie, bo wydawało mi się, że będę mieszkał w Gdańsku, bo już tam byłem pięć lat i, i mam też swoje mieszkanie w pięknym miejscu, więc już mówię Gdańsk, Gdańsk, a okazuje się, że jestem już trzy lata w Krakowie i prawdopodobnie zostanę, z czego się cieszę, bo mam blisko do Jedlicza, dwie godzinki autostradą. Zawsze mama rób obiad, bo wjeżdżam w niedzielę na rosołek. Także wiesz, to zawsze są plusy tego. Natomiast y, przy piłce, nie wiem, czy to będzie akurat stricte trenerska, czy ja będę dobrym trenerem, czy złym. To się może okaże, może ktoś mnie weźmie na asystenta, ale jedno jest pewne, będę miał te uprawnienia i będę mógł być tym trenerem. To jedno, a dwa, nie wiem, może jakieś małe biznesy w branży monopolowej.
No? Z, te, z tego, co mi mama pokazywała, to już te imprezy w tej branży monopolowej zainicjowałeś.
Tak, to taki prezentowy.
Jak, jak idzie interes?
No, nieźle, to jest taka wersja prezentowa, także na święta zachęcam. W gronie rodzinnym się na pewno sprawdzi.
Powiedziałeś bardzo wiele tak szczerze, właśnie tak bezpośrednio, jak w swoim typowym <laughs> stylu, jak to jest w sporcie. Bardzo mało mówiłeś o tej presji związanej z treningami, z takim naciskiem na wyniki, azymut, prawda, mamy osiągnąć określony cel, ale to się przewija i to jest dla nas oczywiste. Uchyliłeś rąbka tajemnicy czegoś, co jest takie zwyczajne ludzkie, w takich relacjach pomiędzy zawodnikami, zawodnik i trener.
I jesteś, i grasz, i jesteś autorytetem, jesteś osobą wyjątkową. Jak ci się to udało?
No to jest chyba zawsze to bycie sobą i taka otwartość. Do kogo bym nie poszedł, to zawsze się pierwsze co uśmiecham i tak oczywiście dobre wrażenie to oczywiście jak najbardziej tak, ale tak normalne zbudowanie relacji, rozmowa, czy idę do dyrektora Florczaka, to nie mówię, o dzień dobry panu dyrektorze, tylko mówię, siema dyrektor, jak żyjesz? No i już inaczej gadka się rozwija, czy na przykład jak do pani burmistrz idę, to o dzień dobry pani burmistrz, nie, wjeżdżam, cześć Ola, co u ciebie? I tak na luzie trochę, tak? Próbuję właśnie do tego dojść. Ale dla tych młodych ludzi właśnie, bo ja celowo o treningach nic nie mówiłem, bo dla mnie to było tak jak praca, coś normalnego, że ja wstaję i, i jem i później wiem, że to jest moją pracą, jest trening, czyli nic szczególnego, ale wiedziałem, że muszę to robić na maksa. I każdego dnia, i każdego dnia, i później ci starzy zawodnicy, ej, młody, weź, wynieś moje rzeczy, weź to, bo ja żyłem w takich czasach, że wiecie, po e, końcu treningu czekałem, aż wszyscy się wykąpią, wrzucą sprzęt do takiego kubła i z chłopakami wynosiliśmy do pralni i dopiero ten, ten, te ciuchy przywoziliśmy, rozkładaliśmy, wszyscy musieli mieć gotowe. No teraz to jest inaczej, teraz wchodzisz do szatni, to wszystko już jest gotowe przez kitmana czy magazyniera, jak ktoś woli, ale ja tak to wszystko odbieraliśmy, więc ja, my, trening się kończył o szesnastej, to dla nas się kończyła jeszcze robota, ta właśnie pralnicza, sprzątanicza do, do osiemnastej, do dwudziestej, dopiero powrót do internatu. Więc to mnie w ogóle nie zrażało, wręcz przede wszystkim to odbierałem naturalnie, że to taka jest kolej rzeczy i tak to muszę przejść ten etap i nic, co by mnie miało, nie wiem, wystraszyć z piłki, czy bardziej zniechęcić do niej. I to właśnie jest przekaz dla młodych ludzi, że żeby się czasami nie zniechęcać, że nie wiem, kurde, dzisiaj mam słabszy dzień, ta pogoda, tu mi coś nie przeszkadza, tu mi brakuje kasy na to, żeby mieć lepszy sprzęt, lepszy rower, przydałoby się zainwestować, ale może jak za jakiś sukces mały zrobię, to zaraz to samo przyjdzie. Więc tak, no, nie wiem, nabierać sobie myśli pozytywnych, ale nie mówię też, że miałem tak cały czas, bo dzwoniłem do matki nieraz i płakałem. Mama, wracam, nie mam na zeszyty. I dostałem później trzysta pięćdziesiąt złotych stypendium z, z klubu w wieku chyba siedemnastu lat dopiero, także takie moje pierwsze pieniądze. Zresztą tutaj trener Wahaczyk wkleił w ogóle takie fajne zdjęcie, gdzieś to widziałem, że on na jego wniosek wnioskuje, że Sławomir Peszko powinien dostać stypendium i tak dalej. To wywalczył mi trzysta pięćdziesiąt złotych, a później został wezwany na dywanik, czy on na pewno zasługuje na te trzysta pięćdziesiąt złotych. A ja mówię, że nie wiem, czy zasługuje, no ale to zapraszam, mówię, na mecz albo na trening, to zobaczymy. I zawsze sobie tą piłką gdzieś wybroniłem się na koniec meczami.